Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sceneria na dworze zachęca do ćwiczeń. Także dzisiaj zaproponuję Wam zestaw kilku ćwiczeń rozgrzewkowych, ogólnorozwojowych, które każdy może wykonać. A więc zaczynajmy. Stajemy sobie w lekkim rozkroku, rozkrok na szerokość barków i zaczynamy od głowy. Góra, dół. I na boki. Raz jedna strona, raz druga. Raz jedna strona, raz druga. Kręcimy sobie głową obszernie, szyją w jedną stronę. Ruchy kolisto-okrężne, w drugą stronę, na boki. Staramy się uchem dotknąć barku. Raz jedna strona, raz druga. I myślę, że to wystarczy. Te ćwiczenie uchroni nas przed kontuzją, jak będziemy nagle wykonywać jakiś ruch dynamiczny, żeby nam nic tutaj w karku nie szczeliło. Wymachy ramion. Zaczynamy. Wymachy ramion do przodu, do tyłu. Kładziemy sobie dłonie na barki i rozgrzewamy staw barkowy. Ruchy kolisto-okrężne do przodu wykonujemy. Staramy się w miarę dynamicznie. Do tyłu to samo. Staw łokciowy. W drugą stronę. Przechodzimy do nadgarstków. Robimy tak zwany koszyczek i rozgrzewamy nadgarsteczki tak zwaną ósemeczką. Kręcimy nadgarstkami w jedną stronę, w drugą, góra, dół i zaczynamy od skrętów tułowia. Kolejne ćwiczenie. Rozgrzewamy bioderka. W drugą stronę ruchy kolisto-okrężne. Stajemy w takim większym rozkroku. Rozkładamy ramiona i skrętoskłony. Oczywiście, jeżeli jest więcej osób, można te ćwiczenia wykonywać na tempo, wtedy unikamy chaosu i najlepiej się ćwiczy. Bieg bokserski, ręce koło głowy, luźniutkie uderzenia proste, w karate nazywamy je cuki, kolanka wysoko, skaczemy na palcach.
Wystarczy kilka luźniutkich podskoków, przeskoki. Cały czas na paluszkach pracują bioderka. Kręcimy się wokół własnej osi. W drugą stronę. Skaczemy sobie na palcach, na boki, na tempo przysiad. Eight, ni, san, shi, go. I zaczynamy od rozciągania nóg. Stając w rozkroku, może być na szerokość barków, na tempo skłon do podłoża, do pełnego wyprostu. Przy wyproście wypychamy bioderka do przodu. I zaczynamy. Eight, ni, san, shi, go. 10 razy wystarczy. Ja tylko pokazuję, jak można te ćwiczenia wykonać technicznie. Skłon do lewego kolana. Eight, ni, san, shi, go. Druga strona. Eight, ni, san, shi, go. Środek. Eight, ni, san, shi, go. Wyprost. Przekręcamy się na prawą stronę. Z przodu noga zgięta w kolanie, z tyłu wyprostowana. Kręgosłup prosty. Nie pochylamy się ani do przodu. Staramy się utrzymać równowagę i pogłębiamy wykrok. Rozciągamy tutaj ścięgna. Eight, ni, san, shi, go. Hantai, czyli zmiana, druga strona. Patrzę do przodu, przed siebie to samo. Eight, ni, san, shi, go. Staram się coraz bardziej pogłębiać. I to ćwiczenie wykonujemy dwa razy na jedną stronę, można dwa razy na drugą. Jak już jesteśmy przy rozciąganiu, stajemy w troszeczkę większym rozkroku, skłon do podłoża i znowu do pełnego wyprostu. Eight. Możemy łokciami dotykać w tym wypadku trawy. Ni i wyprost. San, shi, go. Dobrze. I uwaga, kolejne ćwiczenie. Rozkładamy ramiona i robimy sobie takie karate, nazywa się to kopnięcie uchikage. Raz jedna strona, dotykamy stopą dłoni, raz druga. Hop, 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 hop. 10 razy wystarczy. Uś.